Ale nie przeszkadzajcie.
Anetka, Anetka.
Tam najmłodszy, pamiętajcie. Ślicznie.
Mikołaj Święty.
Ej, stój z dzieciakami. Ja jestem, nigdzie nie uciekam.
To tylko Dawid mówi, a reszta. Brawo, ładnie. Dziękujemy.
Brawo, brawo.
Dziękujemy, bardzo ładnie.
No to kto teraz daje paski? Dzieci Mikołajowi?
Nie, teraz dzieci muszą zatańczyć.
Mikołaj?
Mikołaja kółeczko weźmiemy i
Będziemy czekać na tamte dzieci.
Tak, poczekamy.
Poczekamy.
Robimy kółeczko, tak?
Ej, hop, za, za, ja, tak, znacie to?
A jak one teraz dzieci inne znają Mikołaju? Mikołaj już jest bardzo stary, to dawne dzieje.
No to posłucham, posłucham. Ej, hop, za.
Jak ona szybko gnie, chodźcie, no. Dalej, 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 dalej. W tamtą stronę idziemy.
Którokolwiek. Którokolwiek. A kto chce z Mikołajem?
Drepczemy, szybciutko, jeden za drugim. Drep, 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 drep. Kto głośniej drepcze? Stukamy nóżkami, tak jest? Mikołaju, ty też to samo.
Gorąco.
Teraz drugą stronę.
Chodź, chodź do,
Zdarzenie, żeby nie było.
chodź do Mikołaja, się nie bój, chodź tu. O. O. Dominika.
Ona ma Mikołaj z sobą, tak?
O. Zobaczcie, zobaczcie, jak ile jeszcze idzie dzieci. Aj, aj, dobrze, dobrze. Będzie wesele. Chodź. Już zobacz, zobacz, leci Mikołaj.
Pani Małgosi, no, ruszajcie.
Ja będę czekała na ciebie tutaj.
Małgosia, weź do siebie dzieci, bo ja
Dobrze, chodźcie, chodźcie już tak do mnie. Tutaj
Stańcie tu koło pani Małgosi.
Bliżej tam do...
To na środek, proszę, po cukiereczku niech przychodzą. Śmiało, i przechodźcie dalej. No, śmiało, i przechodźcie. Proszę, są.
Sebastian, lizaka wyprowadź.
Proszę. Choince. Proszę. To Mikołaj będzie płakał. Co komu trafi? Zamykamy oczy. Można. Śmiało. Tak szybciej. Raz, raz, raz. No to dzisiaj Mikołaj będzie pytał. Z matematyki czy z polskiego? No. Polskiego. To jak z polskiego, to trzeba się pytać, ile to 2 razy 2, tak? Nie? A nie, to ten Mikołaj gada. Proszę. Zapraszam i... No i dalej, dalej, przechodźcie, dalej, śmiało. Śmiało.
Ja też jestem Mikołaj.
I przechodźcie dalej, dalej, naokoło, tam, naokoło fontanny.
Ja mam na imię Mikołaj.
Bo tak to potem mam problem podzielić was, a tak to weźmiecie sobie po cukiereczka, a potem będą prezenty, a teraz wy dajecie Mikołajowi prezenty, tak?
Ładna to piosenka niedługa, lecz dla niej krótka, lecz raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz.
Pięknie. Powtórzymy to jeszcze raz, ale tak, żeby wszyscy ludzie wyszli z domu. Tak głośno, dobra? Jeszcze raz. I...
Na płotek, na płotek i hurra! Ładna to piosenka niedługa, niedługa, nie krótka, lecz raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz.
Pięknie, pięknie zaśpiewaliśmy Mikołajowi. Mikołaj wam bardzo dziękuję i już musi odjeżdżać. Czy nie? To ja. No? Nie? Zrobi papa. To co jeszcze ma być? Powiedz, co jeszcze ma być.
Aha.
Poprosimy może pan burmistrz coś powie do dzieci, do Mikołajka.
Proszę.
To ja nie będę wchodził tutaj w kompetencje Mikołaja. Mikołaju, tutaj dzieli rząd.
To z grzeczności.
Tak, rozumiem. Ja przyszedłem po prezent właśnie, tak?
A teraz może ktoś indywidualnie coś powiedzieć Mikołajowi. No.
O, proszę.
Proszę, chodź do środka. Proszę. Całą klasę. No to słuchaj.
Wszystkie dzieci małe kraju zakochane
Kto jeszcze? A, słucham.
Niewygodnie.
I kto jeszcze? Zerówka, słucham zerówka.
A to Mikołaj dostał, tak?
To życzenia, tak?
Pięknie, kto jeszcze? Słucham.
Też do Mikołaja, tak?
Taka moda. Kto jeszcze? A może ty coś powiesz, nie, Mikołajowi? Nie, Mikołaj, trzeba brać trochę na wiek brać. A to jest zerówka, zerówka. Przedszkole, przedszkole. No to teraz rodzice może coś, co? Ale widzę tremę po oczach. No, słucham.
I mają. I swoim tatą.
Tak jest Mikołaj.
Mój tata jest taki.
Pętany jestem.
Mój tata.
Pętany, no.
Ej.